Któż nie zna wspaniałych osiągnięć polskich szybowników? Jednakże nawet w gronie pilotów nie wszyscy zdają sobie dokładnie sprawę, ile zbędnych wypadków kryje się w cieniu rekordów. Najliczniejszą grupę stanowią wypadki podczas lądowania szybowców w terenach przygodnych, zwłaszcza gdy chęć ukończenia przelotu za wszelką cenę paraliżuje rozsądek i zaciera granice między odwagą a lekkomyślnością. Pilot za późno zdecydował się na lądowanie. Błąd pilotażu podczas lądowania na szybowcu w terenie przygodnym. Nieodpowiedni wybór lądowiska. Tak brzmią powtarzające się jak refren opisy przyczyn wypadków wyjęte z teczki orzeczeń Głównej Komisji Badań Wypadków Lotniczych. Blisko 70% wypadków szybowcowych powstaje co roku podczas lądowania w terenach przygodnych. Z tego ponad 40% przypada na błędy pilotażu popełniane najczęściej wskutek utraty prędkości w zakrętach wykonywanych nisko nad ziemią. Nasz felieton filmowy poświęcamy pilotom szybowcowym w nadziei, że pomoże im on lepiej zrozumieć i konsekwentniej stosować w praktyce podczas lotów mądrą także w lotnictwie zasadę – śpiesz się powoli. Lepiej bowiem z przelotu powrócić do lotniska macierzystego na holu za samolotem lub na wozie transportowym, niż składać zeznania powypadkowe i pożegnać się z lataniem na jakiś okres lub na zawsze. Aby uzmysłowić pilotom, jak ważny jest odpowiedni wybór i ocena terenu do lądowania, filmowaliśmy z powietrza różne układy ziemi. Siedząc dziś wygodnie w świetlicy klubowej, możemy popatrzeć spokojnie na ziemię z różnych wysokości i wybierać teoretycznie najodpowiedniejsze lądowiska. Wydaje się, że w okolicy brak jest większego skrawka równej płaszczyzny, jednak dostrzegamy kilka odpowiednich pól. Jedno z nich okazuje się miękkim polem uprawnym, obok podmokła łąka. Wylądować na szybowcu można tu, ale lądowanie samolotem to już murowany kapotaż. Wzrok swój kierujemy na inne rodzaje pól. Najlepsze z nich to duże łany koniczyny, seradeli i innych niskich upraw. Nad takim terenem bez większych obaw możemy ryzykować niższe zejście. Wysokość, na której podejmujemy decyzję o lądowaniu, zależy od ukształtowania terenu. Nad terenem równinnym wynosi około 400 do 500 metrów. Nad obszarem niekorzystnym powinna być odpowiednio większa.
Tereny gęsto zaludnione lub górzyste najlepiej omijać lub przelatywać je ostrożnie i wysoko. W górach najłatwiej o lądowiska w dolinach rzek. Na terenach podgórskich i niekiedy płaskich można spotkać niezwykle drobną szachownicę pól. Tutaj ostrożność przelotu jest szczególnie zalecana. Decyzja wyboru lądowiska musi być jednoznaczna. Pilot szybowcowy straciłby dużo z wielkiej przygody, gdyby mógł dodać gazu i przejść na drugi krąg, jeżeli obrane lądowisko okaże się nieodpowiednie. Niestety szybowiec w jednym locie tylko raz podchodzi do lądowania. Przejdźmy do zasad postępowania obowiązujących pilota na małej wysokości w pobliżu wybranego już pola do lądowania. Plansza przedstawia zasięg szybowca i wysokość krytyczną w warunkach bezwietrznych. Poszukiwanie wznoszeń i manewr do lądowania można wykonać jedynie w strefie zasięgu wybranego pola. Strefa ta ma kształt odwróconego spłaszczonego stożka. Najniższy punkt strefy zasięgu znajduje się nad obranym polem na wysokości 150 do 300 metrów, wystarczającej do bezpiecznego wykonania zajścia do lądowania po małym kręgu. Strefa zasięgu zmienia swój kształt przy wietrze. Stąd wniosek: wznoszeń należy szukać pod wiatr i nie dać się znieść poza obrany teren do lądowania. Oceniając rozmiary strefy zasięgu obranego pola, należy wziąć pod uwagę możliwość wystąpienia duszeń związanych z ukształtowaniem terenu. Gdzie należy skierować szybowiec, aby złapać noszenie na małej wysokości w granicach bezpiecznej strefy poszukiwania wznoszeń? Wskaźników wznoszeń należy szukać na niebie i na ziemi. Wygląd chmur niewiele się przydaje w takiej sytuacji. Kominy termiczne są skośne i ograniczone w pionie. Ptaki są wspaniałymi szybownikami, szczególnie jastrzębie, bociany i wrony. Dobrze widoczne są również dymy lub tumany kurzu unoszące się w kominach termicznych. W terenie płaskim lądować należy zawsze pod wiatr na prędkości optymalnej lub większej o 5 do 10 km na godzinę. Lądowania z tylnym wiatrem lub na dużej prędkości kończą się z reguły w rowie lub na innych przeszkodach. Podstawowym warunkiem bezpieczeństwa jest dokładne lądowanie w łożu wiatru. Interesujący nas kierunek wiatru widoczny jest na wszystkich powierzchniach gruntu i wody. Im zaś jest silniejszy, tym bardziej widoczny. Należy wystrzegać się wysokich upraw, w szczególności kukurydzy i dojrzewających zbóż. Lepiej lądować w kartoflisku niż na łące z wysoką trawą, gdzie mogą znajdować się niewidoczne przeszkody. Przy lądowaniu na kartoflisku należy przyziemiać pod wiatr, niezależnie od kierunku radlin. Lądować należy bez zwisu.
Wcześniejsze dotknięcie skrzydłem grozi zarzuceniem szybowca i złamaniem kadłuba. W rejestrze uszkodzeń szybowców złamane kadłuby na skutek tzw. Cyrkla po ziemi zajmują jedno z czołowych miejsc. Skrócona recepta zapobiegania cyrklom brzmi: nie rozpędzać szybowca przy podchodzeniu do lądowania, zapobiegać zwisom i utrzymywać kierunek do zakończenia dobiegu. Osobnego omówienia wymagają pola, które na pierwszy rzut oka wydają się niebezpieczne do lądowania. Ile to razy piloci rezygnowali z lądowania na takim pozornie nieodpowiednim polu i siadali w pobliżu na gorszym terenie, uszkadzając szybowiec. W barwach naturalnych kontrast terenów nierówno nawożonych jest jeszcze bardziej intensywny niż na czarno-białym obrazie. Szczególnie wymowne są odcienie barw łąk i pól. Na przykład intensywna zieleń łąki lub kępy żółtych kwiatów wskazują na podmokły teren. Inaczej wygląda łąka w czasie suszy, a inaczej po deszczu. Lądowanie w terenie porośniętym zbożem należy przeprowadzać w ostateczności. Jeżeli jednak zajdzie już taka konieczność, wówczas wierzchołki kłosów należy traktować jako powierzchnię przyziemiania i ostatnią fazę lądowania wykonać z przepadnięciem. Do bezpiecznych lądowisk zaliczamy buraczyska lub uprawy niskich roślin strączkowych, jak na przykład łubin, mimo że ich wygląd z powietrza nie przedstawia się zachęcająco. Ścierniska lub skoszone łąki są idealnym lądowiskiem dla szybowców i samolotów holujących. Zaorane zagony pól nadają się natomiast tylko do lądowania szybowców, chociaż i w tym przypadku twarde bruzdy powodują częstokroć wgniecenia kadłuba. Ocena lądowiska jest sprawą trudną i nie da się ująć w kilku zdaniach. Podczas każdego lotu termicznego w rejonie lotniska i na przelocie należy bacznie obserwować ziemię i doskonalić spostrzegawczość w odróżnianiu właściwych pól do lądowania. Umiejętność wyszukiwania lądowisk powinna wejść w nawyk, co znacznie dodaje pewności latania i pozwala pilotom skupić uwagę na pilotażu i taktyce przelotowej. Uczestniczymy właśnie w lądowaniu przygodnym na piaszczystym nieużytku porośniętym rzadką trawą. Miejsce lądowania wypadło na równym podłożu. Często jednak tego rodzaju teren kryje wiele pułapek i przeszkód w rodzaju kamieni lub bruzd.
A teraz zajmijmy się wymiarami lądowiska, na które można wezwać samolot holujący. Jego długość w łożu wiatru powinna wynosić co najmniej 250 metrów, a szerokość 50 metrów. Tor podejścia samolotu do lądowania, jak i przedpole do startu powinny być wolne od przeszkód. Odległość ta powinna wynosić co najmniej 20 metrów na każdy metr wysokości przeszkody. Z kolei przenieśmy się na chwilę w teren górski, aby tam przyjrzeć się technice lądowania przygodnego. Jeżeli w dolinie rzeki brak jest lądowiska, wówczas należy go poszukiwać na zboczach górskich. Nie należy latać po zawietrznej stronie zbocza, gdzie przy silnym wietrze występuje turbulencja i rozległe obszary duszeń. Szybowiec pilotowany na małej prędkości łatwo wpada w korkociąg i jeżeli wysokość od zbocza jest mała, nie trudno o wypadek. Turbulencja w pobliżu zboczy jest niekiedy tak silna, że pilotowi trudno panować nad sterownością szybowca. Lot nad nieznanym terenem górskim, zwłaszcza w niewielkiej odległości od przeszkód, wykonywać więc należy na większej prędkości o 10% powyżej prędkości optymalnej. Przelatywanie szczytu góry na stronę zawietrzną było powodem wielu tragedii i nieszczęść. A teraz przyjrzyjmy się, jak należy prawidłowo lądować pod stok. Wiatr wieje z lewej strony i dlatego pilot utrzymuje lewy zwis, który zostaje stopniowo zmniejszany w miarę zbliżania się do ziemi. W momencie przyziemienia skrzydła szybowca są w położeniu równoległym do lądowiska. Należy zapamiętać, że na lądowiskach pochyłych należy zawsze lądować pod górę, niezależnie od kierunku i siły wiatru. Wszelkie kierunki skośne lub z lewtokiem mają z reguły bardzo przykre epilogi. Przenieśmy się na chwilę na zawody szybowcowe, aby podpatrzeć lądowanie jednego z naszych mistrzów. Mimo równego lądowiska zawodnik nie ryzykuje wezwania samolotu holującego. Chce być jak najszybciej z powrotem na lotnisku startu i dlatego decyduje się na transport kołowy. Sprawa się wyjaśnia. Lądowisko jest równe, ale mokre po deszczu. Poza tym podejścia do lądowania nie spełniają wymaganego stosunku odległości do wysokości przeszkód.
Teraz poświęcimy nieco uwagi czynnościom pilota po wylądowaniu w terenie przygodnym na lądowisku nadającym się do startu za samolotem. Ocena z powietrza była trafna. Nawierzchnia jest twarda i równa, a wymiary pola odpowiednie do startu nawet z dwoma szybowcami. Radiostacja zostaje wyłączona. Jej włączenie nastąpi z chwilą przylotu samolotu holującego. Pilot sprawdza barograf i wyłącza jego mechanizm zegarowy. Z chwilą przybycia pierwszych osób należy szybowiec wyciągnąć z pola na drogę albo ugór, aby strat spowodowanych lądowaniem nie powiększały tłumy ciekawych widzów. Transportować należy ostrożnie, ogonem od przodu. Po odciągnięciu na bok należy dokonać szczegółowego przeglądu szybowca, szczególnie spodu, najbardziej narażonego na uszkodzenia. Przed nadaniem meldunku o lądowaniu należy dokładnie ustalić miejsce lądowania. Kierunki świata najlepiej sprawdzić przy pomocy busoli w szybowcu. Przed opuszczeniem szybowca, chociaż na krótką chwilę, należy go ustawić skrzydłem pod wiatr i zabezpieczyć przed podmuchami. Skrzydło nie powinno leżeć bezpośrednio na ziemi, a to ze względu na powszechne upodobanie naszych ziomków do przeskakiwania końcówki skrzydła. Pozostają wreszcie do załatwienia następujące formalności. Potwierdzenie lądowania, wypełnienie formularzy ubezpieczeniowych, a także pouczenie widzów, gdzie mają przebywać z chwilą przylotu samolotu. Przeszkody znajdujące się w pobliżu przygotowanej linii lądowania należy oznaczyć w sposób łatwy do zauważenia z samolotu. Dym z ogniska zastępuje rękaw lub chorągiew startową. Pilot naszego szybowca nie przygotował wszystkiego należycie. Duże lądowisko nie usprawiedliwia niewłaściwego ustawienia szybowca podczas lądowania samolotu. W pobliżu miejsca przyziemienia widać kałuże. Poza tym na przelot należy ubierać się w długie spodnie. Istotną sprawą podczas startu z terenu przygodnego jest prawidłowe wypuszczenie szybowca. Należy wystrzegać się w tym wypadku pomocy osób silnych, które w nadmiarze gorliwości mogą przyhamować podtrzymywane skrzydło i spowodować zarzucenie szybowca.
Sprawdzenie zaczepienia liny holowniczej przy szybowcu i samolocie należy również do ważnych, a także często zapominanych czynności przed startem. Pilot gotów do startu. Nasz krótki felieton filmowy pragniemy zakończyć optymistycznie. Każdy przelot szybowcowy to wielka przygoda. Przygoda, której wcale nie muszą towarzyszyć nieprzyjemne niespodzianki. Trzeba tylko, ale w ten sposób zaczęlibyśmy felieton od nowa. A więc pomyślnych wiatrów.